Witam wszystkich, z tej strony Quarhodron i zapraszam Was do dwudziestego ósmego filmu informacyjnego. Moi drodzy, na początku chciałbym poruszyć jedną kwestię ponadprogramową, więc przejdźmy od razu do niej. Ostatnia ankieta, którą umieściłem na kanale, dotyczyła tego, kiedy ma się odbyć najbliższa transmisja na żywo. No i spoglądając na wyniki, jasno daliście mi do zrozumienia, że chcecie, aby transmisja odbyła się w najbliższy weekend majowy. Zakładam, że transmisja odbędzie się czwartego maja w sobotę o godzinie, no powiedzmy dwudziestej. Jednak tak na sto procent potwierdzę to, podejrzewam, że będzie to najbliższy piątek. Umieszczę jakiś tam film, w którym już dokładnie potwierdzam, że mm, stream odbędzie się tego i tego dnia, ale tak na dziewięćdziesiąt pięć procent zakładam, że właśnie będzie to czwartego maja. Tak więc zapraszam już teraz serdecznie wszystkich na transmisję. Czy będzie tak udana jak ta pierwsza? No cóż, nie jestem w stanie tego określić, nie jestem w stanie tego przewidzieć, ale mam nadzieję, że będzie równie dobrze i równie ciekawie jak ostatnio. No i uprzedzając Wasze pytania, podczas transmisji będziemy nadal ogrywać modyfikacje do G T A San Andreas, czyli G T A San Andreas Randomizer, bo to jest naprawdę ciekawe i fajne do oglądania, bo nigdy nie wiadomo, co się może zdarzyć. I moi drodzy, przy okazji jeszcze raz chciałem Wam serdecznie podziękować za to, że tak wiele głosów zostało oddanych podczas ostatniej ankiety. Ok, sprawy ponadprogramowe mamy już odklepane, więc przejdźmy do spraw bieżących. Moi drodzy, seria Zagrajmy w Mafia dwa Zdrada Jimmy'ego dobiegła końca. No i cóż mogę powiedzieć o odbiorze tej serii? Na szczęście, moi drodzy, mówię o tym po prostu z wielką ulgą. Wszystko wróciło, że tak powiem, na stare tory, ponieważ seria została przyjęta bardzo dobrze, dużo, dużo lepiej niż ostatnie serie. Tak więc no, jest to, wydaje mi się, taki dobry prognostyk, że już wszystko wróci na, na właściwe tory i na właściwe miejsce. I z tego miejsca, kochani, chciałem Wam podziękować za wszelkiego rodzaju suby, lajki, komentarze i ogólnie za całą Waszą aktywność podczas trwania tej serii. Teraz, moi drodzy, możemy płynnie przejść do sekcji statystyk mojego kanału. Moi drodzy, nagrywam ten materiał dnia dwudziestego dziewiątego kwietnia i obecna liczba subskrypcji na moim kanale wynosi tysiąc dwieście trzynastu subskrybentów. No i cóż, nadal te suby nie przybywają w takim tempie jak kilka miesięcy temu, jednak pomalutku widzę, że wszystko to idzie do przodu. No i szczerze wierzę, że
Będzie dobrze.
i pomału te subiki będą szły do przodu. Zresztą liczba subów jest nieistotna, liczy się ilość, a nie jakość. Tym niemniej dziękuję wszystkim za ostatnie subskrypcje, a jak to będzie rozwijało się dalej, to już czas pokaże.
No i cóż, moi drodzy, jedna seria Zagrajmy w się skończyła, więc wypada rozpocząć kolejną serię, a będzie to seria Zagrajmy w Half-Life. Tak, moi drodzy, przed nami seria z tego mosiężnego klasyka, z gry, której chyba nie trzeba przedstawiać nikomu, ponieważ każdy, może nie tyle co zagrał, ale każdy na pewno słyszał o serii gier Half-Life. No i uprzedzając wasze pytania, grałem w klasyczną wersję Half-Life'a, nie grałem w wersję Source, tylko po prostu w tą oryginalną z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, tak więc ogromnie jestem ciekaw, jak ta seria zostanie przyjęta na kanale. Ja tam mam cichą nadzieję, że będzie w porządku i że będziecie się bawić równie dobrze podczas oglądania, jak ja podczas nagrywania. Teraz, moi drodzy, możemy przejść do sekcji wsparcia mojego kanału, no i tym razem również jest lepiej niż ostatnio, ponieważ kilka ciekawych wpłat się pojawiło. Pierwszą wpłatę umieścił użytkownik Ari. Wpłacił mi piąteczkę, za co Ci bardzo mocno i serdecznie, mordeczko, dziękuję. Dalej czekam na jakiegoś koopa i tak proponuję jakiegoś The Last of Us na kanał. No powiem Ci, mordeczko, że też chętnie bym z Tobą nagrał jakiegoś koopa, ale no wiesz, że z czasem krucho, ale wierzę, że koniec końców się uda jakoś tam kolaboracyjny jakiś materiał nagrać. Jeśli chodzi o serię na kanał, ja póki co będę gustował w klasykach, ale kto wie, być może kiedyś The Last of Us się pojawi. Kolejną wpłatę umieścił użytkownik DruidLOD, wpłacając mi dwadzieścia pięć złotych. Bardzo Ci, mordeczko, za to dziękuję. Mafia zawsze na propsie, mimo iż krótka seria, to zapewne poleci chociażby w tle. No i taką postawę bardzo mocno szanuję. Jeszcze raz bardzo serdecznie Ci dziękuję za dwadzieścia pięć złociszy. Mam nadzieję, że również seria z Half-Life'a przypadnie Ci do gustu. Kolejny wpłatę dokonał Rafał Jakis, wpłacając mi dwadzieścia złotych. Pozdro, pozdro mordeczko, bardzo Ci dziękuję za te dwie dyszki, z pewnością mi się przydadzą, z pewnością pójdą na wsparcie kanału, na kupno sprzętu i tak dalej, i tak dalej, tak więc jeszcze raz dzięki. No i teraz, moi drodzy, standardowo na co pójdą te pieniążki? No i cóż, w tej kwestii zaszły delikatne, ale zawsze jakieś zmiany, o których Wam już teraz mówię. Ostatnio mówiłem, że będę chciał sobie kupić płytę główną Asusa B siedemset sześćdziesiąt plus Wi-Fi D cztery. Tak mniej więcej ta płyta się nazywa. Z tym, że ta płyta ma jeden zasadniczy minus. Ona niektóre po prostu złącza ma z tyłu na laminacie, przez co nie pasuje do większości, czy też może nie do większości, ale do wielu obudów. Tak więc postanowiłem zmienić ten model na model B sześćset sześćdziesiąt plus Wi-Fi D cztery. To są bardzo podobne do siebie modele, tak więc tutaj specjalnej różnicy ani w cenie, ani w jakości produktu nie będzie, ale wspomnieć o tym było trzeba. Kolejna kwestia to procesor. No i tutaj waham się właściwie między dwoma wersjami tego samego praktycznie procesora. Mowa tu o i pięć dwanaście tysięcy sześćset K lub i pięć dwanaście tysięcy sześćset K F. Wersja K F nie posiada zintegrowanego układu graficznego, więc tutaj bardziej będę się kierował i bardziej tutaj będę się przechylał w stronę, y, wersji mm, z Integrą po prostu, ponieważ być może w niektórych przypadkach taka Integra pozwoli mi odpalić jakieś starsze gry, kiedy na przykład zawiedzie mój, y, kochany R T X dwadzieścia sześćdziesiąt, a z racji tego, że są w bardzo podobnej cenie, no to wydaje mi się, że warto mieć po prostu w zanadrzu taką zintegrowaną kartę graficzną. Następna sprawa to zasilacz. No i tutaj musiałem zasięgnąć rady informatyka, a właściwie dwóch moich znajomych informatyków. Podzwoniłem, popytałem, no i ich zdanie jest właściwie w tej kwestii jedno. Mój zasilacz obecny może zostać, ale dali mi jasno do zrozumienia, że wskazanym byłoby po zmianie tam płyty głównej procka, wskazanym byłoby to, aby ten zasilacz wymienić na nowszy, niekoniecznie może mocniejszy, ale z pewnością na nowszy, ponieważ wiadomo, że podzespoły mają to do siebie, że się po prostu zużywają. Więc zdecydowałem się na mocniejszą wersję zasilacza. Mm, Mam upatrzony model Be Quiet B N trzysta czterdzieści cztery osiemset pięćdziesiąt watowy, y, to jest ta wersja, wiecie, plus Gold. On tam ma tą taką wysoką przepustowość na linii dwunastu woltów. Y, tak więc pewnie siądzie albo ta właśnie osiemset pięćdziesiąt, albo jakaś siedemset pięćdziesiąt watowa wersja. W każdym bądź razie będzie to zasilacz, y, z firmy Be Quiet. Y, no i teraz taka moja czysta, absolutnie czysta fanaberia. Obudowa, obudowę też mam inną upatrzoną. Będzie to obudowa, y, Be Quiet Pure Base pięćset. I teraz tak, moi drodzy, żeby nie było, że jakoś nacinam, naciągam i tak dalej, wiecie jak to ja, mm, u mnie musi być wszystko jasno, klarownie na papierze. Tak więc, moi drodzy, spokojnie te wszystkie wasze wpłaty będą zbierane, sumowane, aż w końcu ten sprzęt uda się kupić. Jednak jeżeli przez ten czas, y, dajmy na to, skończą mi się serie, których nie mogę nagrać przez, y, powiedzmy, mój system operacyjny lub też przez niedziałający Nvidia Shadowplay, to po prostu zwyczajnie w tym czasie oddam mój obecny sprzęt do informatyka na reinstalację systemu. Najprawdopodobniej będzie to reinstalacja na system Windows dziesięć Home, ponieważ tak jak wspominałem, jest on rzekomo bardziej przyjazny dla starszych gier, tak więc będzie wersja Home. Y, no i wtedy powinno wszystko zacząć działać, Shadowplay powinien zaskoczyć bez większych problemów i kilka serii, których obecnie nagrać nie mogę, nagram, a być może wszystko się jakoś inaczej ułoży i do tego czasu już będę miał zupgrade'owany komputer. Czas, moi drodzy, wszystko pokaże, nie ma z niczym pośpiechu, ze spokojem będę robił swoje i wszystko z pewnością dobrze się ułoży. Tak więc cóż, wszystko co miałem powiedzieć, powiedziałem. Słyszymy się podczas serii Zagrajmy w Half-Life. Będziemy, moi drodzy, srogo wywijać naszym, e, ziomeczkiem Gordonem Freemanem w Black Mesa. E, no i oczywiście później słyszymy się na mm, transmisji na żywo podczas tam ogrywania, e, G T A San Andreas Randomizera, tak więc też będzie się działo z pewnością ciekawie. No i cóż, na ten film informacyjny to w zasadzie tyle. Okejka, moi drodzy, odcinek zbliża się pomału do końca, tak więc żegnam się z wami. Do zobaczenia w kolejnym materiale na moim kanale. Póki co, trzymajcie się ciepło i cześć!